A więc siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku Queen's Park Rangers to Glory. Przed nami kolejne mecze, mamy już luty. Jeżeli chodzi o to, to będę nagrywał teraz jakby kilka odcinków z rzędu aż do końca pierwszego sezonu. Także koniecznie piszcie po prostu propozycje przez te kilka odcinków, jakie transfery można zrobić. Ojejku. <laughs> Pamiętam, że pisaliście mi na przykład, żeby ściągnąć Mesuta Özila. Można go zobaczyć, można go sprawdzić. Bo jest to, nie ukrywam, bardzo ciekawa opcja, wpisująca się w to, co chciałem w tej drużynie mieć. 32-letni Mesut Özil. Okej, on wygląda naprawdę fajnie. Jeszcze, kurczę, kogoś mi proponowaliście, też jakiegoś pomocnika. Fabregasa. Fabregasa mi proponowaliście, to pamiętam. Także od razu go sobie dodamy, żeby nie zapomnieć. Cesc Fabregas. Jeszcze lepiej. O kurde, o cholercia. On wygląda dobrze, jeżeli chodzi o wartość i o overall. Naprawdę git. No ale co, no trzeba zrobić trochę pieniążków właśnie na tych zawodników, także no co, ciśniemy, ciśniemy dalej. Tak ustawiłem ten zespół prawdopodobnie, bo trochę nie siadałem też do tej kariery, bo ostatni raz, kiedy to nagrywałem, to było chyba z tydzień temu nawet, kurczę. Także no troszeczkę tutaj nie zaglądałem. Będzie ciężko się załapać do Premier League, aczkolwiek chyba szóste miejsce daje już jakieś... Kurde, właśnie jak to jest z tym awansem? Tam są jakieś baraże, tak? I później gramy o awans, coś takiego chyba istnieje właśnie. A nie ma tak jakby rozpiski chyba, czyli chyba... Kurde, no powiedziałbym, że pierwsze sześć zespołów walczy o awans, nie? No ostatnie trzy to wiadomo spadek jest. No dobra, no trzeba po prostu wygrać z Brentford. Bardzo dobry zespół, tam mają tego jednego napastnika, którego bym fest chciał, czyli jak on się <laughs> nazywa? Boże. Toni. To jest zawodnik, którego bym chciał, ale czy mi się uda? No gra u nich. No by był naprawdę fajny, nie? No ale czy się uda z nimi wygrać? To jest bardzo ważne. Gramy u nich. Gramy u nich. Niestety nie wiem, jakie to miasto. Może Brentford to jest miasto? Nie mam pojęcia. W każdym bądź razie zobaczmy. Szybka symulacja i czy wygrywamy to spotkanie. 1-1. Braw strzela. Okej, to jest zawodnik, którego kupiliśmy za grosze tak naprawdę. Czyli naprawdę to cieszy, naprawdę to cieszy, że się udało zremisować i że Braw strzelił gola. Jeżeli ktoś teraz ogląda, a je śniadanko, to smacznej kawusi, smacznego śniadanka. Ja mam tutaj taki fajny kubeczek Avengersów. Ogólnie jestem mega fanem Marvela, ale na 1000 subów pojawia się Q&A, także dobijajcie, dobijajcie i zadawajcie jakieś pytanka, a na pewno na większość odpowiem, chyba że będą jakieś totalnie głupie, nie? Ale raczej nie będzie takich, także no Q&A zbliża się wielkimi krokami, jeszcze trochę brakuje, ale myślę, że może się udać już niedługo to wbić. Na pewno do końca roku wbijemy te 1000 subów, nie? Zwłaszcza na FIFA 22, gdzie to będzie duży hype znowu. Ale mniejsza o to, gramy karierkę na razie. Gramy meczyk z Norwich. Czwarte miejsce. No żeby coś tutaj ugrać, no to trzeba to wygrać, nie? Pytanie, gramy na wyjeździe znowu.
Składzik się zmieni, bo nie chcę grać, żeby grał Karol, a zagra sobie właśnie Kacperek Kozłowski. No i tyle zmian, nie? Tyle zmian. Na razie wygląda to całkiem nieźle. Ten Fernandez jest naprawdę fajny, nie? On mi tak się podoba, ten chłop. Myślę, że to będzie nasza pierwsza legenda klubowa. No ale zobaczmy, czy wygramy ten meczyk i... Cholera, no. Podolski co prawda strzela, to zawsze jakiś plus, nie? Ale... Ech, 3-1 troszeczkę boli jednak. Troszeczkę boli to 3-1. No fajnie by było wygrać, nie? Fajnie by było coś wygrać. Kurde, spadamy na 10. miejsce. Środek tabeli w pierwszym sezonie nie jest zły, nie? To nie jest złe miejsce, ale no wiecie, no chociaż te baraże, chociaż coś tam spróbować już. No, 15, no niech na razie się tam zrobi tam dalej ten gościu. Szkoda, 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 ale może ludzie, może jeszcze się uda, jeszcze trochę meczy do końca. Trzeba zerknąć przede wszystkim, jak to wygląda. No i zobaczmy, ile w ogóle zostało, jak miałem terminarz, no tutaj 5 meczy jeszcze na pewno, tutaj kolejne 4, czyli 9 meczy. 9, 11 meczy do końca i koniec. Ojoj, to troszeczkę mało meczy do końca, nie ukrywam, czyli ze 2 odcinki max, nie? I mamy już koniec sezonu. Ojoj, oj, oj, oj. Jeżeli interesuje się też ULTIMATETEAM, to prawdopodobnie teraz lecimy ostatni taniec na streamie, bo to jest chyba ostatnie FUT Champions. Także jeżeli Cię to interesuje, to wbijaj na streamki, one będą wieczorem teraz, bo to jest odcinek sobotni, czyli powinien być już wczoraj live i dzisiaj też powinien być wieczorem, także zapraszam serdecznie. Jeszcze zanim zaczniemy meczek, przypominam o subskrypcji i o łapeczkach w górę, bo totalnie zapominam na karierach, żeby o tym przypominać, a jednak jest to całkiem, całkiem dla mnie ważne. Także co, no, mecz z Blackburn, kolejny dobry rywal, ale gramy u siebie, to ten plus. Na bramce jest Kamiński, Polak. No zobaczmy, zobaczmy, szybka symulacja i zobaczmy, proszę, wygrajmy ten mecz, to jest ważny mecz do wygrania. No nic nie można wygrać, nic cholera nie można wygrać. Ramki deale, nie wiem co to jest. A, jakiś, o, jaki o sobie, o. A, niech idzie sobie. 22, słabo, słabo to wygląda. O, i zobaczymy. Okej. Dobra, weźmy go. 700k. 1 300 000, okej, jeszcze lepiej. No ten nie. Ten nie. No i ten nie. Tamtego za 1 300 000 to będzie można w ogóle wziąć do drużyny i go sprzedać w następnym sezonie. To też jest dobra myśl tak naprawdę. Także chyba od razu to zrobimy, bo milion wartości to jest naprawdę cholernie dużo, nie? To jest chyba ten, nie?
O, 61, ej, naprawdę nieźle wygląda ten gościu. No i musi mieć 4 gwiazdki sztuczek, żeby ktoś go w ogóle go chciał, ale wygląda nieźle, naprawdę spoko wygląda. No zobaczymy, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, ale myślę, że go przeniesiemy i go sprzedamy nawet za 2 miliony, 3, no 16 lat, milion 100 wartości, czy milion 300, naprawdę nieźle, nie? Naprawdę nieźle. A my gramy z Nottingham, mamy 12 miejsce w tabeli. Coraz gorzej to wygląda, generalnie coraz gorzej. Trochę to martwi mnie zdecydowanie. Oj, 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 oj. No jakieś zmiany, nie? Zmiany w składzie. Przede wszystkim wejdzie sobie Barbet. Kacper zagra. Zagra sobie też Markello. To są takie zmiany, które lubię. Lubię robić, szczerze mówiąc. Dykes musi wejść tutaj na ławeczkę, bo on jest całkiem okej. Nie wiem, czemu on tak nisko siedzi tam. No i co? No i lecimy, no ale kurde, no trzeba coś wygrać w końcu, nie? Bo na razie no nie wygląda to dobrze. Nottingham i to na wyjeździe jeszcze, no to nie wygląda dobrze w ogóle. Ale zobaczmy, zobaczmy, może akurat się uda. Jest! O, Dykes, Dykes! <laughs> Fajnie, fajnie, że strzelił, fajnie, że wszedł. Kurde, dobra, nos trenera nie zawiódł, nos trenera nie zawiódł, także <laughs> naprawdę git. Ale kurczę, no trzeba coś wygrywać więcej, nie? Bo 5 punktów straty do Brentford, które jest na naszym miejscu, które teoretycznie byśmy chcieli, ale teraz gramy z Preston, które jest jeszcze niżej w tabeli i gramy u siebie, także wygrajmy to, panowie. Weźmy się w garść i wygrajmy ten mecz. Tak jest, kolejne 2-0. Joelson strzela, czyli ten prawy skrzydłowy mój ulubiony. Chyba to on. Kurde, to on? Muszę zerknąć, czy to on, Joelson. Chyba on się tak nazywa w grze. Kurde, tego mi nie powiedzą, nie? Albo inaczej zobaczę, no. Żaden inny się tak nie nazywa Joelson, nie? No to musi być on. No i Barbet wszedł i od razu, no, wygrywamy coś, nie? To też jest mega ważne. Oj, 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 ale jesteśmy na 9. miejscu, pniemy się w górę. Mamy 5 punktów straty do Bristol City, które jest na naszym wymarzonym miejscu. Szóste miejsce, szóste albo siódme, nie? No wolałbym szóste, ale czy jakby siódme też się udało, to też by było, nie byłoby źle, nie? Kurcze pieczone. Naprawdę nie powiem, że nie jest ciekawie. Końcówka naprawdę ciekawa. Gramy teraz z Brighton, tak? Nie, to nie Brighton. <laughs> Birmingham City. Oj, dawajcie, lecimy troszeczkę tego. Musimy morale tutaj podbudować i może akurat się uda. Presja na mnie straszna, lecimy, lecimy normalnie. Kurcze pieczone, powiem wam, że no fajnie by było to szóste miejsce. Birmingham jest totalnie za nami, w sensie 10. miejsce jest w sensie tuż pod nami, nie?
Oj, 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 oj. Dobra, lecimy, dawaj. Kozłowski też wszedł do pierwszej drużyny od razu gole. Zobaczmy. 1-1. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Trochę. No nie do końca, nie? Nie do końca ten wynik. O, zobaczmy, co tam Podol chce od nas. Muszę dbać o twoje zdrowie, chłopie. Ale on już... Aj, on wygląda źle. 71 overalla. No tego się trochę spodziewałem, kupując go. Aczkolwiek to jest duży zjazd, nie? On miał chyba 75, jak do nas przychodził. 4 overalla w pół sezonu prawie. No nie jest dobrze. O, Brentford jak się spięło i my jesteśmy na 8. miejscu, ale jest walka teraz. O kurde, gramy z Cardiff City, tak? Cardiff City się nazywa. Oni są na pierwszym miejscu? Niemożliwe. Uuu, to gramy. Gramy z nimi i to symulacja. O, jak to jest niedostępne, to jest bardzo ważne. Hamalainen se poleciał? No co jest, chłopie, gościu, najważniejszy mecz sezonu, a ty se po ile... Co za ziomek? Nie, dobra, Kakaja se damy w takim razie, o. I Dykes też se poleciał, no co? Oj, tutaj to mi się nie podoba, wejdzie sobie Hubert w takim razie. Ale to jest zła postawa, oj chłopaki. Chłopaki, tak się kurde nie robi, tak się nie robi, panowie. Najważniejszy mecz sezonu, a wy sobie lecicie, no to trzeba wygrać. Jeżeli myślimy o czymkolwiek, to ten mecz trzeba cholercia wygrać. Trzeba wygrać i to... No <laughs> nieważne w sumie ile, ale trzeba kurde wygrać go. Jeżeli myślimy o barażach, to się chyba tak nazywa. Jeżeli nie, to mnie koniecznie poprawcie, ale... No szóste miejsce to jest coś niesamowitego. Tak naprawdę już top 10 jest fajne, bo to daje jakiś tam, załóżmy, jakieś pole do popisu w następnym sezonie. Już wiadomo, że będziemy walczyć o top 5, czy tam top 6, ale no będzie ciekawie, nie? Będzie ciekawie. Wasze zdrowie. I wygrajmy ten mecz do jasnej, ciasnej. Let's go. Joelson! Gale! Co poro? A nie, to Gale tak leciał. Wow! Transfer się spłaca, transfer się spłaca. Właśnie, kurde, naprawdę nieźle ten Gale wygląda. Drugą młodość przeżywa normalnie.
Dawajcie, dawajcie, bronimy, bronimy, bronimy. Co jest, panowie, bronimy. Ale Queen's Park Rangers wygrywa z Cardiff City na razie. Pierwsze miejsce w tabeli mają, my nie. <laughs> Ale no nie, no kurde, powiem wam, że klasa. Na razie mega się cieszę z wyniku. Obyśmy taki wynik utrzymali do końca. Tutaj piękne podanie. Wow, wow, wow. Ale przerzucony, przerzucony niestety. Wow, dobra akcja, pięknie zagrali, ale spalony niestety. Ale kurde, co chłopaki grają w tym meczu, naprawdę. Ten Joelson to jest kot totalny. Jak on wjeżdża we wszystkich? On jest niesamowity ten typ, to jest ten... A. Ale to jest ten Portugalczyk, kurde. To jest jeden z lepszych transferów na razie. Czy może taki przyszły Nani? Cześć, bo tak wiecie, 5 gwiazdek, sztuczek, skrzydłowy, może Quaresma bardziej, no zobaczymy. Jak będzie którymś z nich, to już będzie dobrze, nie? Oj, oj, dobrze, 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 ale jesteśmy, ale ciśniemy. No jednak najtrudniejszym w sezonie chyba był mecz z Watford. Tam chyba 4-0 dostaliśmy w tyłek. Ale to był jeden z lepszych meczów z Watfordem, nie? W sensie pokazali klasę wtedy ci piłkarze z Watfordu, bo było 80-20 posiadania piłki, to była różnica klas. A tutaj, no kurde, aż nie wierzę, że Cardiff właśnie jest na pierwszym miejscu, bo my w sumie prowadzimy tą grę. Jazdunia. Dobrze, dobrze. Ale se poklepali. Ale szkoda, że nie było akcji dalej. Ale Gale z bramką, także naprawdę dobrze. Jeszcze jakby ten Joelson, nasz Fernandez, który tak, nie wiem czemu Joelson w grze. On ma Fernandez przecież na nazwisko. Chyba że się nazywa Joelson. W sumie to może być tak. No, ale odbiór Joelsona i już gościu, ale poleciał, jaka petarda to jest. Ja pierdzielę, jaka petarda ten Joelson. Szkoda, że tutaj nasz Markello, tak, niszczy trochę akcję, ale Joelson znowu. Ale jaja są. Wygrywamy na razie z Cardiff, to jest mega ważny punkt. Punkty właściwie 3. Nie ma. Wow. Pytanie, czy to bramkarz obronił, czy to był przestrzelony strzał. No i Joelson, Joelson, nie zostawiajcie go samego. Kurde. Szkoda, że z szesnastką Podolski trochę gorzej się zachował. Ale Joelson próbuje, to jest mega ważne, nie? Że on próbuje, ten chłop walczy. Patrzcie, gdzie on jest teraz, co on robi? To El Capitano tak naprawdę. Dobra, wchodzę, nie ma co. Potrzebujemy tych 3 punktów, nie? Potrzebujemy jak nigdy. Aj, myślałem, że uda się bez wejścia.
Okej. Aj, Podol. Podol, Podol. O. Dawaj, Podolski. Walcz mocniej. Kurde, Kacper, dobra próba była, dobra próba, Kapi. Dawaj, Fernandez. Joelson. Oj, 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 ale piękna piła Cardiff. Dobrze. Lecimy. Ajajajajaj, Kacper. Tak się nie robi. To nie było dobre podanie. Dobra, lecimy. Oj, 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 oj. Wiecie, no punkt w takim meczu też nie będzie zły, nie? Ale no jakby się udało ugrać więcej, to też by było super. No i to jest Joelson właśnie. O kurde, no chłop potrafi, nie? Podol! Oj, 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 oj. Pressingiem ich, pressingiem, panowie. Dobra, dobra, nasza chyba. Ja bez zmian, lecimy bez zmian. To jest zespół kompletny, także... No nie, no Gejlu. Gościu, co ty żeś odwalił? Co się stało? <gasps> Ale nam zabrali akcję. O Jezu, no i po. No i po meczu, cholera. Byle jeszcze tego punkta nie stracić, to też będzie mega ważne. Dobrze. Dobrze, już tu myślałem, że karny przez chwilę, ja pierdzielę. No szkoda, w ogóle ten pad tutaj R2 nie działa, także trochę też mój błąd, że taki pad wziąłem. Nie żebym się tłumaczył, nie że coś, ale... <laughs> Ale serio tak jest, nie? Kurde, no szkoda, szkoda trochę tych dwóch punktów, które mogliśmy mieć więcej. No cóż.
Chociaż punkcik przeciwko mistrzowi teoretycznie to nie jest, kurczę, chyba zły wynik, nie? Comiesięczny raport. Oj, on co się rozwija, gościu. No jeszcze dajmy mu trochę czasu, ale prawdopodobnie go weźmiemy do pierwszej drużyny, żeby go sprzedać po prostu. No ale dobra. Kurczę, tylko 3 punkty do szóstego miejsca. To jest naprawdę dobra informacja, nie? W sensie to jest naprawdę <laughs> dobra informacja. Dobra, zobaczmy po prostu. No trzeba coś wygrać, nie? No ten Podolski to raczej do sprzedania po tym sezonie. Ale czy uda się wygrać z... Akurat nie spojrzałem, co to za zespół jest. 2-0. Kozłowski strzela! Tak jest, brawo Kapi. No fajnie jakby Kozłowski tak do 80 się rozwinął ogólnie, minimum chociaż. O, mamy 90 oceny, nieźle. Kozłowski i tak chyba o 3 oceny się polepszył. Bonek? To jest Bone. Bone. A spoko, niech idzie tam. Comiesięczny raport zwiadowczy. Proszę bardzo. No już widzę, że tak średnio. Dobra, no to ciśniemy dalej. Co tutaj? Ktoś tutaj do mnie napisał. Hamalainen. Stąpaj twardo, stąpaj twardo po ziemi i walczymy dalej. Walczymy o te... Mamy szóste miejsce! Wow, mamy szóste miejsce. Ile meczy do końca? 1, 2, 5 meczy do końca. Także reszta meczy będzie w następnym odcineczku Queen's Park Rangers to Glory. Także jeśli podobał Ci się odcinek, skrobnij łapeczkę w górę, a także zostaw suba z dzwoneczkiem oczywiście, żeby dyndał. I co? Ja dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego razu i siema!